Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj test taki trochę inny, bo będziemy testować w sumie bimber, samogonkę tak zwaną. I to podlaską samogonkę, czyli ducha puszczy. Yy, tu są akurat owoce lasu. I powiem szczerze, piłem jeszcze kilka innych i były mega smaczne ogólnie, jako mm, tak jak pijecie na przykład, nie wiem, jakąś tam, dla niektórych barmańska jest smaczna, dla niektórych jest lubelska smaczna, jakieś setki są smaczne, takie owocowe. To dla mnie nie to, że jest mega smaczne, nie? To jest mega kurwa mocne przede wszystkim, ale jest takie okej, no takiego drinka bym sobie zrobił. Nie to, że go lubię, ale zrobiłem sobie takiego drineczka i w zapachu jest przepotężna moc, od razu wyczuwalna, bo to jest, no jak tutaj nazwa wskazuje, podlaska samogonka. Yy. I to ma gdzieś no około sześćdziesięciu, może sześćdziesięciu pięciu, może dochodzić do siedemdziesięciu, no nie wiem, między pięćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt procent jakoś na yy, ten moment. Yy, ogólnie jest dobre, nie? Jest dobre. Tak się prezentuje, jest taki kolorek. Yy, akurat mam w tym momencie owoce lasu i niektóre smaki da się pić same. Ten też się da pić sam, ale ja nie jestem takim hardcorem, żebym teraz yy, robił test smaku samego, bo już go robiłem i jest mega mocna, wyczuwalna nuta tego lasu, tego, tych owocy ogólnie. Jest bardzo smaczne, ale nie do picia samemu, przynajmniej dla mnie. Bo były jeszcze opcje pędy sosny, które naprawdę były dobre. Były tam jakieś pistacje, nie pistacje, srali muchy, coś tam, ale to będzie testowane jeszcze przeze mnie na kanale. Więc sprawdźmy, z czym to się je. Ja mam tutaj Bipoera, czyli Energola, czyli tak, będzie łączona mega mocna woda, czyli siedemdziesiąt procent gdzieś z Energolem. Już pierwszy wykrzykniczek powinien zabrzmieć, ale y, owoce lasu, po prostu owoce z brzoskwinią powinny być całkiem dobre, więc naleję sobie trochę.
Gdzieś z tyle. To jest około jednego kieliszka. Kurwa, jak to daje ostro. I dopierdolę sobie z tyle tego. I zdrówko. No i mocno się przebijają te owoce. Dość dużo moc, mocnego aromatu. Samej wody takiej typowo spirytu czy czegoś nie czuć. Jest to mega dobrze zrobione. W sumie napiję się łyczka z butelki. Całkiem okej. No. Kurde, powiem szczerze, mógłbym tego w sumie nawet nie zapijać, a jest mega smaczne. Ogólnie jak będziecie mieli opcję kupienia Ducha Puszczy gdziekolwiek będziecie, mm, najczęściej na Podlasiu właśnie, to polecam mega, bo to nie jest drogi alkohol. On tam kosztuje, nie wiem, ze trzydzieści złotych, może za butelkę trzydzieści pięć, czasami czterdzieści, ale macie moc pełną i smaku pełno i ogólnie jest mega smaczne, nie? Znaczy, nie jako alkoholik to mówię. Mówię to jako, że jest mega smaczny, że jakbyście mieli, nie wiem, barmańską sobie pierdolnąć setę, czy tam, nie wiem, kieliszek, to będzie miał taki sztuczny smak. Ten ma taki naturalny, naprawdę robiony z owoców, to jest mega dobra rzecz. Nie kupicie tego normalnie w sklepie, bo to jest ogólnie jako bimber, więc jest nielegalny, ale polecam chociaż spróbować. Jak kiedyś będziecie na Podlasiu, to na pewno gdzieś tam w sklepie spod lady ktoś wam zapoda takie coś. Wtedy spróbujcie. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwoneczkiem. Na razie.